Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Siemandero wszystkim, w dzisiejszym odcinku będą stunty, palenie gumy i odpierdzielanie chorych akcji. Jest ze mną Gleczan, niedługo jeszcze dojedzie Kuba. Zapraszamy was, co? Odcinek! Elo! Kurwa, daj lejek.
O!
O kurwa! Pa, co się dzieje teraz, pa.
O kurwa, strzela błotem!
Elo! Siema.
Nie wiem, ledwo
Dawca nerek i nerka cię boli?
ledwo to nie wiem, czy tu nerka coś tutaj tak boli.
Wątroba od picia.
Co ty pierdoli? Ledwo tu dojechałem, jeszcze jechałem i mi trochę kierownicy trzeba wyprostować, bo trochę ta droga twoja to hardcore, no ale powoli jechałem.
Wyjebać się?
Się wyjebałem i kurwa, ledwo wstałem teraz, to w ogóle boli. Mieszanka, no nie?
Tankujemy zielony skuter.
Mieszanka.
No.
To dobrze, no.
No bo to skuter, tak?
No dwusuw normalnie.
Stop engine!
Nienormalny! Jump!
To jest stunt i palenie gumy. Trzeba. Po prostu trzeba. Nie żebym chciał, ale muszę, no. <laughs> Co ja Jazda na kole i tyle. Ej, ty! Patera! Coś się nauczył trochę Kuba też, to? Ej, ale KTM mi z szóstki nie podniósł teraz. Nie podniósł mi z szósteczki, ale to chyba wina też mojej ręki, bo kurwa tak drewnianym ruchem to próbowałem zrobić. Wiesz, w ogóle zero wybicia z lak, nic. O tak o! Dobrze! Nowa oponka, szanuję.
Nowa oponka!
No, właśnie mówię ludziom, że nowa. <laughs> Przed ramię to jak bicek spuchnięty, nie wiem czy jakiegoś mięśnia nie zerwałem, ścięgna czy coś. Coś trochę Kuba się rozbujał nawet. Ej, ale aż dłoń spuchła trochę. Ty, jak ja chyba jakieś ścięgno zerwałem.
Naderwałeś, też możesz naderwać.
Ale boli, kurwa, coraz gorzej, ty. Jak jechałem, to tak nie bolało. A ja nie wiem, czy ja bluzę. <laughs> Chłopie, pa jakie opuchnięte, dotknij tu. A jak dotykam, to nie boli w sumie, ale...
Ale mnie nerka napierdala.
Ale dotknij, jakie opuchnięte.
No też sztywniejsze to opuchnięte jest.
O mnie nerka boli.
Ja chyba rękę rozjebałem.
O mnie nerkę.
Ty nerkę?
No nie wiem, ale boli. Ale na kole jak jest przód w górze, to mniej boli.
No jak jechałem, to mniej bolało, też właśnie mówię to ludziom, nie? Ale chyba coś zjebałem.
Nie można stać, trzeba zapierdalać.
Dwóch kontuzjowanych riderów, jeden tylko, kurde, niekontuzjowany. Tutaj macie przed sobą właśnie Gleczana. <laughs> Ale debil. <laughs> A.
<laughs> Sam się topił.
Ej, rękę rozwaliłem. Na bank jest coś nie tak, nie? Kurwa, człowieku, mrówki, takie idą mrówki po palcach.
Co ty zrobiłeś z tą ręką? A co ty zrobiłeś z tą ręką?
Nie wiem, zaczęło mnie boleć już jak tam stuntowaliśmy koło mnie, co nie? I tam już zaczęło mnie boleć, a tutaj po drodze, jak już dojeżdżałem, to człowieku piździec było, nie? Jest coraz gorzej. Taki prąd idzie po palcach.
Mnie to kłuje.
Dotknij, może porazi.
Co?
Kłuje mnie.
Ciebie kuje?
No.
Chyba razem na SOR jedziemy, co?
Co?
Jedziemy na SOR z Kubą.
Motorami.
Do szpitala.
No
<laughs> A my motorami pojedziemy. <laughs> Ty tako, tu mnie boli, a ja, tu mnie boli. <laughs> Normalnie czaisz prąd mam, kurwa, w ręce, mogę normalnie ci naładować telefon, jak chcesz.
Ja nie wiem. Dzisiaj jakiś telefon do palca.
O tak o. Pojechał. Widzisz to? Widzisz to, Kuba? To jest stunt. Widziałeś po lampie, jak wciskał hamulec tylny? Stunter. <laughs> Ale stunt. Ale stunt. Co? Patrz, już ręką ruszam trochę. Co?
Widziałeś, jak na hamulce się upolowałem?
Widziałem właśnie, skomentowałem to, że tak było widać po tylnej lampie, jak muskasz ten hamulec. Jest gluks, kurde, stary. Ty kurde. Tak zaraz dam na koło. Mogłem już puszczać lewą rękę, czaicie? Tak dobrze leciałem. Ale trochę się cykałem puścić tą lewą witę. Nawet miałem nogę zablokowaną, czułem, że praktycznie mogłem, no, puścić tą witę. Tak delikatnie tylko trzymałem. Aaaa, kurwa, jak nadgarstek te rakuje, ty. Ale właśnie nie chciałem wisieć za bardzo na prawej wicie, bo nie wiedziałem, czy zaraz ona nie puści. <laughs> Chyba się wykoleiłem z jazdy na parę dni. Co? Nie słyszę. Zaraz rękę chyba puszczę, jak dam radę. Nie, nie mogłem puścić. Teraz gorszy pion miałem jakiś taki, że bardziej się kurczowo trzymałem tej kierownicy. To nie za każdym razem jeszcze mi się udać może. Muszę to wyskilować na razie, tak jakoś, kurde, wiecie. Jeszcze z tą kontuzją lekką to tak jednak nie siada mi to. Ale cały czas będę miał to teraz na uwadze. Jak będę tylko czuł, że mogę puścić, to się nie będę pierdolił. W tańcu tylko od razu to robił.
Bo to aby raz puścić, to tak jest tak z tymi trikami ogólnie na supermoto. Jak raz coś odpierdolisz, to później będziesz to robił. Jak jadę, to mniej boli.
Ty, ja też, ale teraz normalnie jest nienormalnie. Ale na kole już ten hamulec wyżej.
Tak?
No.
Ja to powiem tobie, że postoimy z 10 minut i dzisiaj puszczę rękę z kierownicy.
Tak? No i luks.
Puszczę to.
Ja to dzisiaj będę bardziej patrzył.
Czuję, że mogę to zrobić, nie?
Ale chcę pojeździć, bo słonko świeci.
No właśnie, to pogoda, trzeba korzystać.
O tu.
No, rozumiem. Rozumiem twój ból.
Kurde, ja specjalnie łapię żółcikiem palca.
<laughs> A ja jak jeździłem kładem twoim, to wkładałem tutaj szkitę, po bokach, tu albo tu, w zależności w którą stronę mnie ściągało, żeby móc łatwiej skręcać.
No. No tak, ja tutaj.
Bo tu jest więcej miejsca i tutaj tak właśnie podeszwy nie uciskało, znaczy stopy nie uciskało, bo tu na środku to nie ma szans.
Ja nie biorę, ja tutaj biorę stopę, ale ona mi, jak ja siadam, to ona mi...
O to się wciska. No to właśnie musisz tak się zaprzeć elegancko szkitą, żeby tego nie robić, stary, no. Czaisz? Co się stało?
O to jest barkiem, o tu bardziej chyba te. No jak to się zwało tutaj, o.
Dobra, razem zaczęliśmy jeździć, razem skończymy na rehabilitacji i tyle, no koniec, kropka.
To co?
Czuję jakby nie miałem...
Tu normalnie, a tu już nie dam rady dalej.
Jest! <laughs> Na chwilę puściłem. Na chwilę puściłem Witę, zaraz będzie lepiej. Ja chcę tak o, tak hyc i hyc, tak puścić tą rękę do dołu, wiecie. Ale to pierwsze moje puszczenie ręki, nawet na Suzuki ręki nie puszczałem. Jest! <laughs> Dobrze, to takie chwilowe jeszcze, nie ogarnięte do końca. Zaraz poproszę ziomków, żeby mi to nagrali z drugiej perspektywy. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze raz puszczę rączkę, ale z tamtej strony, o, będę jechał, puszczę. Poproszę, żeby mnie nagrali, później robię przerwę i robię takie ogarnięte puszczenie ręki, żeby to było takie widać, że robię to tak na takim luzie. Dobra, Kuba, to bierz telefon, nagramy to.
Co?
Swoim nagraj, dobra? Ogarnięte, ładnie!
No.
Dobry. Super jest, no.
Fajnie.
Już słońce wyszło, trzeba coś atakować trochę. Jechał tamtędy, machnąłem mu się, no wiesz, nie znam ludzi, ale to właśnie pomaga strasznie. Ludzie inaczej na ciebie patrzą, bo myślą, że albo jesteś znajomym, albo po prostu pozytywnym człowiekiem.
Już nowe szlaczki będą.
No, tak, i patrz, nawet ludziom nie przeszkadza, że są ślaczki nowe. Normalnie.
Pokaż, jak wyszło. Czekaj, pod słońce było, może teraz bez słońca, co teraz?
No właśnie było pod słońce, ale wyszło ładnie.
O, teraz pięknie. <laughs> O tak trzeba jeździć, właśnie tak. Lekkość, zwinność. Gleczan! Stopala teraz robię, nagraj to!
Ładnie to wygląda, patrz.
Pokaż. Dobra. O kurwa! Ale bym się wyjebał, ty! <laughs> Ale uciekła oponka! Jednak zimna opona i asfalt zimny to wiesz. A to trochę podkręciłem prędkość, bo chciałem, wiesz, dłużej zajebać. Zioma, ale niestety, ale kamerka mi padła, tak więc nie zrobiłem dla was stunterskiego pożegnania. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, suba, komentarz, wbijajcie na Instagrama, do którego macie link w opisie pod filmem oraz na sklep Opadruk, gdzie możecie zabawiać ciuszki, to nie pali gumy oraz wlepy. Strzałeczka, trzymajcie się, elo.